Do nas amnestię pierwsze dostała, bo tata pracował w mieście. I tam w Archangielsku, tam jak dostał amnestię, to przyjechał, to mamy to wolność i później ogłosili, znaczy, że jesteśmy wolni. Chcecie, możecie wy, wyjechać, gdzie chcecie jechać, jesteście wolni. To nam ogłos, ogłosili na, nam na, tam na, na całym tym obozie. To była bardzo, bardzo wielka reakcja. To było coś, coś znaczy, żeśmy dostali wolność. I to, to jak tata przyjechał z miasta, z, z, od razu rodzinę spakował, spakowaliśmy na, tak jak pamiętam, kufer na, na sanki i, i do miasta, bo tam się tworzył transport na, na południe. Bo tak samemu stamtąd, tak może niektórzy sami próbowali jechać, znaczy po pociągiem, ale tam transport tak samo, w tym samym pociągu, jakśmy jechali, taki sam pociągśmy wracali. Na południe dla nas to było bardzo ciężko, jedno, bo raptownie tata zachorował, tak mniej więcej po paru, bo trwało to dość, ja nie wiem, dość długo, bo jakśmy wyjechali zimą, to prawie na wiosnę myśmy wyjechali, przyjechali na południe dość długo, no to tata, może on był chory na pewno, bo, bo wyszedł raz na dwór, znaczy zadowolić się, znaczy musiał wyjść na dwór, przyszedł i raptownie zmarł nam na, na pociągu. My chcieli dzieci i ma, mama jeszcze, staniemy, pochowamy tata, a ten, co prowadził nasz ten transport, to był oficer, tam był parę i że powiedział, mówi, no musicie tato zostawić, tak zdjęli z pociągu, jak na, tak jak powiedzieć, worek kartofli wzięli i, i mówi, wy nie możecie, bo jak zostańcie z nimi, to wy się pogubicie. Mówi, musicie dalej jechać, a tata musicie zostawić. I tak to było. Takie, takie było, było bardzo, bardzo, bardzo nieprzyjemnie.